Jest! W końcu! Przechwytywanie gry.
Cześć. Ej, zabijesz mnie złoma?
Czy...
Dzięki.
Wojtek, też w Brawl Stars się raz miałeś nazwę coś typu King i się skończyło na tym, że zmieniłeś na Wojtek Noob, czy jakoś tak.
Nie pamiętam, nie kojarzę.
Nie kojarzysz?
Nie pamiętam.
Wojtek.
Co?
Ła. Dołączasz?
<laughs>
Ła.
No czekaj, muszę się...
Czekaj, czekajmy z tym na Wojtka. Gdzie jesteś, Wojtek? Wojtek, kuźwa. Nie wskocz tam, nie wska...
Czekaj, ładuje mnie!
Mhm. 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 Igor.
Hmm.
Bijemy się na pięści?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra.
Eee... O! Olek! Znaczy Wojtek.
O Boże.
Oj.
Co? O, już.
A.
Dobra, idziemy! Idziemy, chłopaki.
A. E.
A. E.
O, jest.
O! Czekaj. Wypieprz.
Ty!
O! <laughs> Jak on stał!
Co stanął ci?
Tak.
Aha.
O, patrzcie, mój ojciec.
Gdzie?
Tu.
E, małego ma.
<laughs> Czemu ty patrzysz na czyjeś fiuty?
Bo mi się nudzi.
Okej, muszę iść.
Wojtek, ty geju. O, mam Igora.
Ty, Igor, nagrywasz to?
Ej. Czekaj.
Nie, nie nagrywam, wiesz.
A tak na serio? Tak mówię na serio, na serio.
Nie, mm, nie nagrywam. Mm, nie, nie nagrywam, nie.
Przyznaj się, dobra.
O Boże, nie, tam nie, tam nie chcę wchodzić.
O! Tato!
Ja chcę tam wchodzić. Dawaj, ja chcę tam wejść. Ale miły pan.
Okej.
Daj mi wyjść!
Prawda?
Wojtek, gruby jesteś.
Nie wina.
Mam łom, niszczę drzwi.
Czekajcie.
Kurde!
Ja w ogóle skin.
Koleżanka wysyła głosówki.
A, czekajcie, poczekajcie chwilę.
O, moje dziecko, ja to chcę. Ja to chcę.
To moje dziecko.
Pojedziesz.
To moje dziecko!
O.
A.
<laughs> Zobacz, co się stało?
O, klucz mam. To jest...
Musiałem się na chwilę zabić, chciałem zmienić skina, żeby wszyscy mogli mnie widzieć nie jako error.
Ej, mam klucz. Otworzysz?
Ale ja, ja ci nie widzę jako error.
A to musisz się zabić.
Tak, ale Olesław widział mnie jako error.
Ty co jest? Ej, bo tu jest ta. Ej, ej, ej.
No.
Chodź, chodź tu.
Ej.
Nie!
E...
Kurna. A. Znowu mnie zamykają.
Ej, klucz.
Co? Co z kluczem?
<gasps> Nie!
Tutaj.
No to.
Zamknęli mnie. Ej, gdzie jesteś tam?
Nie!
Jest w pokoju klucz.
Jasne, coś tam.
<laughs>
Dobra. No, zostanę jeszcze na jedno.
Na jedno, na jedno piwo. O, o kurde. Ale to dobrze weszło, nie? Poczekaj.
Igor, we, musi, wy, Igor wytnij to jakby co.
Nie.
Nie. Chcę tam wejść. Tam jest...
Ale ja nie nagrywam przecież.
Nie. Mm. Patrz, tam jest ten... Patrz, tam jest krematorium moje.
Ej, klucz użyłem. Ej, klucz użyłem.
Oj!
Ale laga miałem.
O, cześć.
Skąd się wziąłeś?
O Boże.
Co to było?
<laughs> Kuźwa! Czekajcie, bo musiałem napisać, że, że ten nagrywam i... Co jest? Jak ty tam się dostajesz?
No kluczem. Kluczem. Są takie drzwi. Tutaj, wyjdźcie.
Posuń się!
Bilet, bileciki do kontroli. <laughs>
Proszę!
Zielony.
Nie, proszę.
Odsuń się, grubasie.
Jedynym grubasem...
Proszę, Igor.
Twój skin jest b...
Igor, proszę. Proszę, masz bileciki.
Dzięki.
Igor, bileciki do kontroli.
Może zrobić ci loda za to.
Co?
Bijesz go! Spalisz go!
Ej, skąd ty masz łom? Skąd ty masz łom?
Bo znalazłem ci to.
A gdzie ty znalazłeś to?
Nie, leżą sobie.
Siema.
A co to jest? Odsuń się.
Pierdol się. Ty się posuń, kurw. Ja chcę iść pierwszy. O! On mnie bije! Świnia, kurw. Pomocy!
O kurwa. Nie wiem, co się dzieje.
Nie klnij!
Uciekam w wszystkie strony świata.
Nie, o! No kurna i wszystko od nowa.
Wszyscy Nie, ale na serio, Olek, gdzie znalazłeś ten młotek?
No leżał!
Gdzie leżał?
W dupie leżę.
No leżał, tego nie ma. Oj.
W dupie leżę.
O, mam. Nie, nie mam.
To gdzie ja jestem?
Proszę.
A, dobra, tu jestem. Czekaj, cyk i cyk.
To jest wentylacja.
Siema, siema.
Ale się boję, że zaraz mi coś na ryj wyskoczy. Kto?
Mm.
No bo ja, ja idę, ja idę.
No nieźle! Ej! Ej, Olek!
O, pana. <laughs>
Olek, to chyba, <laughs> to chyba ja zrobiłem tą dziurę z nudów, żeby obserwować się, jak będziesz się kąpać, jak będziesz srał, jak będziesz walić konia.
No stary.
Ej, weź walnij te lustro. A myślałem, bo, że to ty tak rozbiłeś.
Da, dobra.
Chodźcie do Wenta. Olek, ty pierwszy.
Nie, bo ja pierwszy, ja chcę pierwszy, ja chcę pierwszy.
Ale nie mogę. Ja mogę pierwszy. O, Wojtek, odsuń się.
Ja chcę pierwszy. Dobra, idziesz pierwszy. No idziesz pierwszy!
Uży... Uży...
No idziesz!
<laughs> Użyjcie no clipa.
Potrwał, tak? Było tak.
Tak. Sorry.
Czekamy jeszcze na niego, nie?
Przy, przyzwyczajenie ze Stormworksów, nie?
<laughs>
Też chciałem home kliknąć. Nie czuję się dobrze z wiedzą, że ty jesteś z tyłu mnie. <laughs>
O kurde, znalazłem kibel. Ale jestem piękny.
Ty jesteś brzydki.
E, chyba ktoś, e, kto, ktoś tu ma potężny okres. Tak, ktoś miał tu ogromny okres.
Olek, Olek, nie czuję się komfortowo z tym, że ty tak blisko jesteś mnie. Przeważnie jak się odwracam. Weź no clipem! Boże. O, usiadłem ci na mordzie. Coś, co ja... A, nieważne.
Patrz, o nie no.
Coś, co ja nie chcę.
No obiad.
Ale nie można tego używać, to jest nielegalne. Moja moja.
<laughs> Nielegalne.
Tak, no wynosi się. No kurde, Olek, Olek.
Ej, Crowbar! Igor! Crowbar, szybko bierz.
O!
<laughs> O Boże.
What the fuck?
Ja, ja też mam, ja też mam crowbara jakby co.
O, stary.
Melon! Biorę go.
Weź, weź użyj tego łomu tutaj.
Moa. Czekaj. O!
O, łatwo.
O, jedzenie. Ty to, to mój brat! To mój brat! Ej, weź mi zrób screena, Olek, bo ty umiesz, Wojtek nie potrafi.
Okej, okej, okej.
Zrób mi screena z tym chłopem.
Okay. Już e, wysyłam na e, tego Discorda. Mhm.
A kto to? Nie jest.
Nie, ja mam innego skina.
Mm. Mm. U góry.
O! Sieniu. Kurna.
Wojtek, skąd masz tego łoma? Nie można, to jest nielegalne, wypadaj.
Cicho. Mam łoma. Mam łoma!
<laughs> Sorry, no.
Mm, kurde.
A.
Tak? O kurde, gdzieś ja się dostałem.
Dobra.
Tacy jesteście? Takie chojraki?
Kuźwa, znowu się pomyliłem. Czekajcie na mnie, chłopaki.
O kurde, gdzie? Zginąłem!
Jestem u góry.
Kuźwa, nie home.
Do góry.
Nie można z nią klipa i Wojtek.
No ja pierdzielę, ty użyłeś no clipa. Zamknij się.
A to ja, ja mam łom.
Nie obchodzi mnie to. Ja też mam łom.
Gówno masz. O, cześć.
<laughs> Siema.
Co twarzy?
We, we, ej, weź, weź, weź idź na dół i jeszcze raz y, zrób mi screena z tym moim bratem.
E, klucz.
Dobra.
O, Menel.
Proszę, zrób mi screena. Ja, ja jestem dla ciebie miły, ja robię screena, kiedy chcesz.
Oczywiście.
Mam pytanie.
Tylko już idę.
Jakie? Jakie masz pytanie, Wojtku?
Bo się zgubiłem.
Babo.
Mam pytanie.
Ale Wojtek, właśnie nas ominąłeś. Jesteś pod nami, nad nami.
Wiem. Wiem!
Dziękuję, jesteś piękny, Olek. Olku, babolku.
Dlaczego tak krzywą mordę? E, mam klucz, dawajcie.
E.
Mam krzywą... <laughs> A, ty masz krzywą. Nie, bo usłyszałem, że ty masz krzywą... Że ja mam krzywą mordę i się zacząłem zastanawiać, czy dobrze usłyszałem.
Chodź. Zygfryd, chodź.
Zamknij. Ej, on używa psychigana!
Chodź.
Ej, ej, gdzie ty jesteś?
<laughs> Idzie mu napieprzyć.
<laughs> Macie obiad.
Ej, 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 ej.
<laughs>
Nie znajdą mnie. Zatępi są na to.
No.
Ty jesteś za tępy.
Co to mówi?
Nie mnie wyzywa Olek co dwa słowa. W, w Slapshot Rebound.
Sorry. O mój Boże!
E, poczekaj, poczekaj. E, wejdź tutaj i, i... E, weź tam klucz, bo jest w wentylacjach, okej?
A, tu.
Okay? Dzięki.
Ej, wiesz, że wygląda ten zielony jak ty, więc jakbyś przyłożył do krocza, to byś myślał, że to fiut.
Otworzysz?
Znalazłem moje centrum operacyjne.
Ale ja mam dłuższego.
Co?
E, dawaj tam. Tutaj.
Ping pong.
Ej, bo Wojtek coś powiedział, ale nikt go nie słuchał. Wojtek, powtórz to.
Znalazłem moje... Znalazłem centrum operacyjne.
Nie tu.
Myślałem, że papier...
Znalazłem mój dom.
Myślałem, że ap... <laughs> Myślałem, że papiery adopcyjne.
<laughs>
O! O!
O, Wojtek, czekam na ciebie.
Wojtek, gdzie ty kuźwa jesteś?
Nie powiem.
No ale Wojtek, my mamy przejść tą mapę.
Wiem, dlatego lecę już do was, bo umrę.
Idziemy bez ciebie.
Ale ty nawet nie wiesz, gdzie jesteśmy. Tu.
Tu jestem.
I przestań używać tego psychigana, weź tego crowbar.
E, gdzie ja jestem?
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Fizyka, no nie psychika.
E, co to jest?
Gdzie ty jesteś?
Woda.
E, zabrał mnie. Halo?
Co za dźwięk?
Halo?
Ej.
Czemu, ta, czemu to ciało tutaj leci tutaj do góry?
O, palę się! Palę się.
Half-Life'ałem.
Gdzie ty jesteś?
O cholera! O.
<laughs> Gdzie ty byłeś?
Byłem w piekle.
No.
<laughs> Brat, brat miał flashbacki.
E, teraz trzeba iść tutaj chyba pewnie.
Brat miał flashbacki z Wietnamu.
O, twój brat!
O! Bracie! Co, co ci się stało? Dlaczego, dlaczego tu jesteś? Jakim cudem? Przecież my się nie myjemy.
O, o, dynamit!
Przecież my jesteśmy graczami Lola.
O, o. Sorry.
Trzeba coś znaleźć.
Wojtek właśnie użył leczenia.
O, ty. Ciekawe co?
Ej, chłop, ej chłopaki, możecie te skrzynie niszczyć po prostu skacząc na nie.
Serio?
No, ja w nie wbiegam i skaczę i niszczą się.
Wszystkie.
Biorę rozbieg z kilometra. Wojtek, chodź się bić.
Co się dzieje? Bije koszyk.
Chłopaki, bo my mieliśmy się bać.
Mm. Ej!
Co ty znalazłeś?
O! Wenta znalazł. Weź tam to jeszcze uderz.
Mm.
A. A! A! Chodź!
No i dobrze.
Wojtek, chodź! Jedyną osobą, na którą czekamy, to jesteś ty.
Ej, ej! To był gdzieś dyma- dynamit.
Idę pierwszy.
Yo, yo.
Ej.
Daj się innym podzielić.
No okej, no.
Hmm.
O, patrz na to, pa, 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 pa.
O, o! O! Czekajcie, bo ja nie zobaczyłem na wiadomość, mogła być bardzo ważna. Dobra, już jestem. Kurda! O! Co jest? Wykręciło mi ryj.
Ale walka.
Natalka? Dwa palce w Natalce. Gówno. O mój Boże, dynamit! Nie, nie, nie! On się zamienia w Araba. Make...
Cześć!
<laughs> Zrób mi kebaba. Co jest?
Wojtek, odsuń, odsuń się.
Odsuń się! Odsuń się! Uciekać stąd!
Wojtek, ty kurna.
Bigo, bigo, bigo! Ła, ale nie mnie! Gdzie on jest?
Gdzie jest?
Gdzie dynamit?
Jezu, no clipa
No.
No nie, uz...
użył.
dynamit rozwalił, nie przejdziemy dalej.
Nie uży... Ja nie użyłem nawet no clipa. Ja nawet no clipa nie użyłem, a przed wami uciekłem.
Ej, ej, wywalił nam dynamit, a trzeba było to zniszczyć.
Nie no, debil.
Wojtek, ty kur...
Gratulacje, przez siebie nie przyjdziemy mapy, jesteś...
Bigo, bigo, bigo!
Masz.
Nie bij mnie, ty idioto!
Kurna, ty...
Ty, jedynym idiotą jesteś.
Kto to mówi, kurna, zniszczył dynamit.
No ty, skurczyby.
Kuźwa, czemu ja homo?
O nie, no nie. Wkurzyliście Wojtka.
Debil.
Wo- Wojtek nikogo to nie obchodzi.
Znalazłem ta... Dobra, idę, koniec z wami.
Chyba z tobą.
Gościu, gdzie ten... Ej, gdzie ten dynamit wywalił ten menel?
Ja pierdzielę, co zrobiłem?
I, i właśnie, e, Igor. Przez Wojtka nie przejdziemy gry.
Tu jest! Tu jest!
Gratuluję.
Tu jest!
Gdzie?
Tu!
Jej!
Jej!
Bum, bum, będzie kolegami.
Ale i tak Wojtek cię nie lubi. <laughs>
Czemu się odsunął, nie wiem jak ty.
Olek. O.
Okej.
Aż mi się przypomniał tysiąc dziewięćset czterdziesty.
O! Kominy gdzie palili. Czy tamte no.
Let me in, please. Weź to zniszcz swoim crowbarem. Dzięki.
O, co to jest?
A tak.
What the fuck? To jest chyba z Half-Life'a.
No i co teraz czas się pobawić.
Ej, bierz hak do obrony. Bo zaraz ten menel przyjdzie i będzie chciał nas zabić. Gdzie ty jesteś?
Nie zabije nas.
Wiesz to?
Wojtek, chodź się zmierzyć ze mną.
Jak z tego wyjdzie, nie zabijemy.
Ej, przeszukajmy to nie jeszcze, okej? Ty, ty, ej, dobra. Ty pilnuj, żeby tutaj nie wszedł z nim mniej wojna, a ja szukam klucza, okej?
A co jak ciebie zabiję? Przecież wiesz, że ta broń jest zbyt potężna.
Nie wiem, co wy tam robicie.
Ciebie.
Bronimy się przed tobą. Ale... Nie możesz wejść do naszego pokoju. Czekaj, odsuń się?
O!
O.
My! O, o Jezu, prawie cię strzeliłem.
Boże. Ale wejdź. Jak będzie Wojtek, to tego użyję, dobra? Na razie łama. Łamami, jak kurna grasz kiniowcy.
Uga buga! Ale nie.
Uga buga. Uga buga.
Jaskinia. O! O! Co to? O!
O! Harry Potter.
O! <laughs> Dostałem mini jumpscare'a, bo ja, bo ja wszedłem tak sobie na chillku, nie?
Eee, on idzie.
Taki jak y, Sebuś do dzielnicy swojej, nie?
Nie ma tego.
A kuźwa mi wyskakuje na ryj.
<laughs> Ja?
<laughs> Nie! Ten, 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 ten chłop bez nóg i bez rąk.
O!
O. O. O.
I co?
O!
Okej, to może coś było. A my tego nie wzięliśmy.
Ała!
Aj, biedny Wojtek.
O!
O!
Co jest?
O!
Cza- czarno widzę!
Czarny!
Obraziłem się.
No, a kto to mówi, kurde, czarny?
Czy to, czy to trzydziesty dziewiąty?
Tak.
Czy to Odessa?
Nie.
Mm. Pomocy.
Ej, i Wojtek.
<laughs>
<laughs> Musiałem się zabić. Mówiłem, że się zabić.
Ej, wy też macie czarno?
Tak.
Ja nie mam czarno, ja mam biało.
Już nie.
Czy ja już nie mam ani biało, ani czarno.
Dobra.
Ja dalej jestem żółty.
Nie pozwolę ci przeżyć, Wojtek. Gdzie ty jesteś?
Ała, krzesło mnie zaatakowało. Ciekawe, czy mnie znajdziecie.
Słyszałem jumpscare'a.
To byłem ja.
O, to był mnie.
Ciekawe, czy mnie znajdziecie.
Nie, bo mamy czarno!